Pierwszy sowiecki łagier. Wyspy Sołowieckie 1920-1939. Wojciech Śleszyński. Już w XVI wieku zbudowane przez zakonników najpierw drewniane, a następnie kamienne umocnienia zaczęły pełnić istotną rolę obronną na północnych rubieżach państwa rosyjskiego. Rosło także znaczenie gospodarcze klasztoru, który obok funkcji tranzytowych prowadził zyskowny handel solą pozyskiwaną z wody morskiej. Niemal od samego początku funkcjonowania klasztor był miejscem zesłań dla niepokornych mnichów. W XVII wieku miejscowi zakonnicy stanęli na czele buntu przeciwko religijnej reformie Nikona. Wysłane w celu poskromienia wojska carskie nie mogły zdobyć twierdzy przez 8 lat. Dopiero w styczniu 1676 roku zdrada jednego z braci umożliwiła zajęcie klasztoru. Zdobywcy nie oszczędzili obrońców, dokonując masowej rzezi. W XVIII i XIX wieku na wyspy zsyłani byli także polityczni przeciwnicy władzy carskiej. W osamotnieniu, w modlitewnej atmosferze zastanawiać się mieli nad popełnionymi błędami.